Ale on ma slow-mo jak biega.
Jesteśmy bezpieczni?
Nie, nie jesteśmy.
Chwilowo. Chodźcie.
Czy ja będę skakał? A że magik jest zwalony? Nie, no nie, żartujesz sobie ze mnie. Ja jestem za młody. O kurde, ty. A temu co jest? Jakieś grzyby na nim wyrosły.
Jezu. Co mu się stało z twarzą?
Co ja robię z nim?
Wyglądasz kilka lat po zarażeniu.
O łe.
Czy oni w ogóle coś widzą?
A bo co? Tylko jest lepiej zrobione graficznie i... What the fuck? No duś go, co ty? Okej. To nie było zbyt przyjazne. I mnie wystraszyło.
Nic nie jest?
Lecisz teraz.
Dobra.
A on było? Gdzie miał ammo? Kto miał ammo? Kto miał ammo? Info, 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 info.
Czysto.
Demon Demogorgon miał siamasz?
Chodź, Eli.
Dobra, twoja kolej.
Co wy gadacie? Jesteście kozakami. Kocham was. Dzięki. Już tyle ammo to ja ostatni raz widziałem, nie wiem kiedy. O, wodę mam. Co mi daje woda? Cegłę też biorę. Muszą być macy.
Podaj mi rękę.
A, bo oni teraz mówią do mnie, a już jestem 400 km dalej. Biegniemy. Alko to jest? A, okej. No to tym lepiej. No i znowu laseczka mnie wciąga jak chce jedną ręką. Ja pierdzielę. Do apteczki potrzebujesz wody? Okej, okej. No to fajnie, fajnie.
Cholera, szybko, szybko, szybko!
Co? O kurde. A, bo on nie widzi, tak? A słyszy. Mąka giga. Kulkacze? Czy klikacze? Tak, jak rzuci gdzieś dalej butelkę, to jest mądra. A że go grałem jak śmiecia? Ja pierdzielę, dawaj klikaczu.
Wydostaniemy się po rusztowaniu.
Łap tam, kurde, gruby, idź tam, a nie.
Tędy.
On nie ogarnie takich rzeczy, to na mózg go zrobiłem. Dobra, prawie siebie jeszcze zrobiłem. Co tu się robi? Ty, a te panie poszły ze mną? Moje uszy. A co? Ha, ha, ha. Panie śmieszny.
Bardzo panie proszę.
Dobra.
Bardzo panie proszę, ale gentleman! O, ja bym się tak bał. Ja mam straszny lęk wysokości, nie? Nie ma szans, żebym po takim gdzieś przeszedł. Na przykład ludzie, którzy pracują na budowie na rusztowaniach.
Wszystko gra.
Pog for them. Big pog. Albo ci co nagrywają takie filmiki, to już w ogóle jest big pog. Że na przykład skaczą po dachach. No jeszcze przejść to spoko, ale skakać? Imagine. Tu jakiś rewolwer ma. O, nie mam cegły. Ja chcę tą apteczkę zrobić, daj mi to zrobić. Może ten. Muszę ją zjeść. No zrobiłem ją, no. Użyję sobie. Bo tu zaraz będzie zadyma, coś mi się wydaje. Dobra, ten chyba jest jakiś upośledzony. W grze komputerowej oczywiście. Dawaj, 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 duś go, duś go, duś go, żeby cię nie ugryzł, duś go, no! Gruby, dobrze. A! Nie ten guzik. No jaki jest plan widzowy? Ale ich tu jest dużo! No to przypał. Ja się nie drę Lapinos. Ja nie wiem, jak to ograć. Kopa! Ja pierdzielę, Jimmy, jestem martwy! RKO? Jeszcze jeden. No ten to jest za silny. Ała! Co wy gadacie, one są aż takie silne? Nie wiem, bez sensu. Jakiś jeden frajer na 1v1 nie porobił. Przecież gdybym wiedział, to... Idiotyczna jest ta gra. Jeżeli nie lubię. Wszystkich porobiłem, jak chciałem. Big Pog. A i to ostrze mogę podnieść? To jest jednorazówka? Idiotyczne. To bez sensu jest, zużyłem. No ja chciałem sobie przetestować. No ale ten gościu jest silny, no co, jak ja mam go zabić? Ja stąd przyszedłem, czy nie? Coś idzie, coś idzie. Mam pomysł. Jakbym to rzucił tam, to przyjdzie jeden czy więcej? A on myśli, że on wie, że ja go zabiłem. Dobra.
Nie mogę się bić, muszę uciekać, muszę uciekać. No przecież ich jest tu za dużo. A gdzie jest moje wsparcie? Ja pierdzielę, ale speedrun walę jak w Minecrafcie. Chyba jestem martwy. Nie tu, nie ma mnie tu, nie ma mnie tu. Dwóch naraz, kurde, klepie. O nie, przy gruby przed, spierdzielaj. No to chyba biorę spluwę. Masz rewolwer, wiem, ale ich jest trzech, no oni biegają szybciej niż ja. Nie no, ich jest 17, co ja mówię, jak jest trzech. Dobra, kurde. I co teraz? Apteczka, wiem, ale nie mogę, bo ten gość, co słyszy dźwięk, jest tutaj. No ale go się nie da w ogóle chwycić. Dobra, kurde, grubego zabiłem, jest nieźle. Co jest? Co jest? Jego walnąłem przecież to... Nie, ja... Nie, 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 ja mam 0 HP, ja mam 0 HP, ja mam 0 HP. On mnie nie może uderzyć. Zabij go, zmasakruj go, proszę cię. Jezu, jaki fart.
Dobra, chodźcie na dół.
Masakra. Masakra. S. O, chyba nie powinniśmy grać tej. A po one mi nie pomagały.
Wynośmy się stąd.
Przecież gdyby ta Tess była tu ze mną, to mielibyśmy taką chill bombę. To nie, laska uznała, że sobie pochodzi z małą. Co tu mamy? Apteka. Ja się wspinam jak jakaś małpa. Ale ich rozje. O, przez przypadek, ale tak.
Tutaj.
Ale ja jestem głupi, no. Dobra, dobra. No ja wiedziałem, tylko was tak chciałem trochę nabrać, widzę, że wiecie, że nie wiem. O, rewolwerek, ammo. O kurde.
Idziemy na dół.
Nie ma co zwlekać.
Oho. Co ja skaczę? Widzę, walę magika. Nie no, nie przeżyję, jak nie, stop, nie skacz. Nie no, skaczę, no. To może ktoś skoczy przede mną, a dobra, uff.
Jest przejście.